But if you close your eyes,
Cześć, z tej strony Lucky Gaming, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Dungeon Boss. Z tej serii również zrobię mm, dłuższą, właśnie to będzie dłuższa seria, kil, kilka, kilkunastoodcinkowa, tak samo jak z The Last Vikings. Spodziewajcie się jeszcze dzisiaj gdzieś w godzinach szesnasta siedemnasta yy, drugiej części z The Last Vikings. A teraz przejdę do tutaj omówienia tej gry. Yy, zainstalowałem sobie właśnie ją przed chwilą dosłownie, ogarnąłem się z nią, bo przeszłem chyba trzy cztery poziomy. cztery prze-, poziomy przeszłem. Teraz będę... Nie, trzy poziomy. Teraz będę czwarty przechodził. Yy, mam już dwóch herosów, ale ich się ma już na samym początku, bo musiałem przejść najpierw samouczka. Nic, nic poza samouczkiem jeszcze nie robiłem. Teraz muszę nazbierać trzysta game'ów, by sobie nowego, yy, nowego herosa stworzyć. A więc dajemy sobie na czwarty poziom. Tutaj są pokazane postacie, z którymi będziemy walczyć. Z wilkami, z goblinami, z takimi grzybami i, i tyle. Yy, a więc dobra, zaczynamy. Gierka ogólnie jest fajna, ale mogłaby być lepsza. Nie jest jakoś bardzo ciekawa, ale da się przetrwać. Tutaj sobie sterujemy tymi postaciami. Mogłem zabić od razu tego pierwszego grzybka, by na mnie ataku nie dał. O, skrzynia? Już od razu? Dziwne. Wcześniej mi się trafiły dopiero po bossie. A świetnie ten grzyb zablokował mi chyba na parę rund super ciosy. Dobra, już mam super ciosy, ale nie będą mi potrzebne. Teraz chyba będzie boss. Dobra, jest boss. Damy super cios. W ogóle przepraszam was, że w ostatnim odcinku z The Last Viking, ogólnie w pierwszym odcinku, coś się stało z głosem, przez co głos poszedł jakby do przodu, a obraz do tyłu. Ja to dopiero zauważyłem, gdy zacząłem film przesyłać. To było chyba w, tam w końcowych minutach. Dobra, użyję super ciosu drugiego.
Dobra. Boss zniszczony. I skrzyneczkę dostanę. Okej. Okay. Co ja kliknąłem? Dobra. Jestem w mieście. Tu jest jakaś opcja craft, ale nie mam tego odblokowanego chyba. Questy jakieś, climb. Dobra. Piąty poziom. Fajne postacie tu można wygrać. Wydaje mi się, że bossem będzie teraz grzybek, ale nie jestem pewien. Oby nie, bo on blokuje supermoce. Na około dwie rundy. Albo i nawet więcej. Dlatego super, tego grzybka całego pozbędziemy się już na samym początku. Jeszcze jedno to jest, ale mnie nie zaatakował tak, jak myślałem. Dobra, na początku dam super cios. Dobra. Teraz będę miał trochę dłuższe rundy. Po tej rundzie będzie jeszcze jedna runda, a wtedy mm, będzie boss. Na sam początek muszę ten hajs zbierać. Dobra, jest hajs, sidło. Są młotki. Grzybka rozwalę. Tak będzie najbezpieczniej. A ten miał super cios. Dobra, jest boss. On chyba respi swoich tam ludków. Więc musimy na niego uważać. Musimy go jak najszybciej rozwalić, żeby nie zrespił więcej. Te grzybki dosyć dużo H P zabierają. I boss tak samo. Dobra, rozwalę jednego grzyba, żeby nie było. On pewnie je za chwilę znowu zrespi, gdy zabije wszystkie.
Za chwilę zginę. Świetnie zablokowany mam super cios i zginął mi. Pierwsza, pierwsza osoba mi zginęła. I za chwilę ona zginie. Pierwszy raz dedłem. Exit. Do domu. Co jest? Connecting. Co mam z internetem? Coś? Dobra, jest. Chciałbym sobie postacie wylosować, ale trochę jeszcze brakuje tych gemów. To są w ogóle jakieś postacie, tutaj się wygrywa postacie jakieś. Są tokeny. Dobra, tutaj wam jeszcze pokażę parę rzeczy i będę kończył odcinek. W tym miejscu właśnie losuję postacie. Tutaj mnie stać to za dziesięć tysięcy, tu się takie słabe postacie dosyć losują. Wolę nazbierać sobie trzysta gemów właśnie na ten tutaj, te tutaj postacie. Lub pięćset tych zwoi, żeby tutaj mieć jakąś ultra fajną postać. Na razie mam tylko sto dziesięć tych zwoi. Zapomniałem, jak się je zdobywało, jak je w ogóle zdobyłem. Dobra, to chyba by byłoby na tyle w tym odcinku. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Możecie polecić kanał swoim znajomym. Pamiętajcie, że jak będzie więcej osób, które po prostu będą mnie oglądać i subskrybować i będą aktywne oczywiście, to później zorganizuję polecajki pierwsze, gdzie po-, zabiorę pierwsze pięć osób, które się zgłoszą, a po prostu wybiorę losowo i polecę je w polecajkach. A więc zachęcam do subskrybowania i cześć!